Witajcie kochani. Dzisiaj będzie o Egipcie, piramidach. Dlaczego się w ogóle tutaj znalazłam, jak to się stało, że się tutaj znalazłam. I oczywiście o świadomości, co to wszystko ma wspólnego ze świadomością. Jakiś czas temu miałam wizję, w której przyszła do mnie bogini Izyda i między innymi zaprosiła mnie właśnie do Egiptu. Jadąc tutaj, wiedziałam, że mam kogoś tutaj na miejscu spotkać. Nie wiedziałam dokładnie kogo, ani dokładnie po co. Widziałam tylko też w jednej z wizji pewien szczególny znak, który mógłby mi pomóc stwierdzić, że to jest właśnie ta osoba. I po przylocie do <laughs> Gizy już pierwszego dnia właśnie spotkałam tą osobę. Oczywiście to wszystko brzmi <laughs> z jednej strony niewiarygodnie, z drugiej strony oczywiście z poziomu umysłu rodzą się różne wątpliwości. I tak naprawdę jestem tutaj od piąty dzień i dopiero wczoraj zawarłam pokój <laughs> ze swoim umysłem i postanowiłam, że pójdę za tym, co się pojawia, pójdę za głosem serca, które mi podpowiada, że to jest właściwa decyzja. A tu decyzją jest to, że zostanę tutaj na dłużej. Będzie to w najbliższym czasie mój dom, jak się okazuje. I wczoraj właśnie, jak tylko podjęłam <clears throat> decyzję, że zostaję, to od razu przyszła świadomość, może nie od razu, ale w drugiej połowie dnia gdzieś tam medytowałam, łączyłam się z energią piramid i przyszła świadomość, że no jestem tutaj w konkretnym celu. I ten cel to oczywiście praca ze świadomością, podnoszenie świadomości. I dlaczego Egipt? Jest to miejsce, które bardzo mocno <clears throat> potrzebuje tego światła świadomości. Świadomość tutaj na chwilę obecną jest na bardzo niskim poziomie.
I potrzeba, aby tutaj to światło szerzyć i aby przyjechało tutaj jak najwięcej, przyjeżdżało tutaj jak najwięcej lightworkerów, aby z tą energią piramid pracować i tą świadomość tutaj poszerzać, żeby ten punkt na mapie świata podnieść, jeżeli chodzi o poziom świadomości, bo tak naprawdę jest to w interesie każdego z nas. Tu nie chodzi o Egipt, tylko chodzi o podniesienie świadomości na Ziemi, a to jest akurat punkt, jeden z punktów pewnie, akurat taki, do którego ja tutaj mam swoją misję, jak się okazuje. Punkt, gdzie trzeba popracować nad tym, trzeba, <clears throat> żeby to światło było jak najsilniejsze. I no ja oczywiście sama tego nie zrobię. Potrzeba jak najwięcej lightworkerów, którzy mogą tutaj przyjechać, przynajmniej na jakiś czas, pracując nad swoją świadomością, dlatego że energia piramid, jak wiemy, jak jej używać, jak korzystać z tej energii, jest bardzo potężną energią i bardzo pomaga w podnoszeniu świadomości, ale trzeba oczywiście wiedzieć, jak z tego korzystać, w jaki sposób użyć tej energii właśnie w tym celu. I właśnie przyjeżdżając tutaj lightworkerzy, wszystkie istoty, które pragną podnieść jeszcze poziom swojej świadomości, ale też poziom świadomości Ziemi, tak, bo zawsze jednak pracujemy i nad sobą z korzyścią dla siebie i też oczywiście z korzyścią dla świata i dla ludzkości. Tak więc ta misja <laughs> między innymi będzie zawierała organizowanie tutaj takich eventów i zapraszanie lightworkerów z całego świata, aby tutaj przyjeżdżali i abyśmy wspólnie mogli popracować nad podnoszeniem świadomości i nad tym, aby ten punkt tutaj na mapie Ziemi tak zmienił te swoje wibracje i podniósł Może nie tyle podniósł, co też nie przeszkadzał <laughs> w podnoszeniu tej świadomości całej ziemi, całej ludzkości. A jest tutaj co robić. Jeżeli byliście w Egipcie, to na pewno wiecie, jak to tutaj wygląda. Zbliża się chyba czas modłów, więc trochę będę zakłócana. Mam nadzieję, że będzie mnie mimo wszystko słychać. Tak, więc wracając do osoby, którą tutaj poznałam. Jest to osoba, która pracuje hobbystycznie z energią, ma dar. Już pracuję z nim 5 dni, więc wiem już jakie dary ma ta osoba i jaką ma moc. Natomiast no, tak robi to hobbystycznie, a żeby zarobić na życie, ma tutaj apartamenty do wynajęcia, więc wynajmuje apartamenty i tak przez wiele lat był przewodnikiem, a teraz tak naprawdę pracuje na ulicy. Niezależnie od tego, jak to brzmi, <laughs> tak to jest. Jest takim no, naganiaczem, <laughs> można powiedzieć. Na pewno, niezależnie od tego, czy byliście w Egipcie, czy nie byliście w Egipcie, to słyszeliście o tym, jak tutaj tak Egipcjanie chase'ują każdego i jest to bardzo, bardzo irytujące, jak człowiek przyjeżdża i nie może się ruszyć, bo z każdej strony w pewnym sensie atakują tymi ofertami. Każdy oczywiście ma najlepszą cenę i najlepszą ofertę i tak dalej i trudno się od nich odgonić. No i ten człowiek właśnie wykonuje taką pracę, bo jest to dla nich praca. On z pieniędzy, które zarobi, utrzymuje, pomaga utrzymać 4 inne rodziny i podobnie jest z innymi. Kraj jest bardzo, bardzo biedny. To widać zresztą też po stanie tutaj budynków i okolic, i tego, w jaki sposób ci ludzie tutaj żyją. Żyją po prostu na skraju nędzy. To Minimalna pensja w Egipcie, z tego co się orientuję, to chyba jest 2400 funtów egipskich. Sprawdzę jeszcze później, ale no w każdym razie to są żadne pieniądze, tak? Więc to naprawdę jest życie na skraju nędzy. Ci, co tak żyją, tak się mówi, że żyją z turystów, oni też zarabiają w ten sposób. Tak naprawdę nie mają tak dużo więcej. Żyje im się oczywiście z reguły lepiej, aczkolwiek jeżeli ktoś tak pomaga też innym, tak jak ta osoba, którą tutaj poznałam, to on tak naprawdę niewiele zostawia sobie. On wszystko, co zarobi, przeznacza na pomoc czy innym rodzinom, czy też biedniejszym ludziom. I ja oczywiście zawsze, zawsze mnie irytowały takie osoby i bardzo tego nie lubiłam i nie lubię. Natomiast miałam okazję przez te kilka dni też obserwować tą jego pracę. On jest na ulicy od rana do późnego wieczora i to jest naprawdę ciężka praca. Za tak naprawdę z naszego punktu widzenia śmieszne pieniądze. Oczywiście dla nich to są jakieś już konkretne pieniądze. On za 750 euro jest w stanie utrzymać 4 rodziny, wysłać ich dzieci do szkoły, opłacić lekarzy i tego typu wydatki. Więc z naszego punktu widzenia mogłoby się to wydawać, że niewiele, a dla niego to jest miesiąc ciężkiej, naprawdę ciężkiej pracy, żeby te pieniądze zarobić. Ale tak, nie o tym, aczkolwiek to też jest, pokazuje tak, też poziom świadomości i to na jakim etapie tutaj oni są, tak, to wszyscy po prostu walczą tak naprawdę o przetrwanie.
Stąd istotne jest, aby tutaj im też pomóc i pomóc sobie i pomóc całej ludzkości. Dlaczego piramidy? Piramidy zostały zbudowane przez Tota i Ozyrysa między innymi właśnie w tym celu, aby pomagać w podnoszeniu świadomości, aby pomagać w tym, aby doprowadzić do ascension, po polsku to się nazywa wniebowstąpienie, niezbyt dobrze się na pewno kojarzy. Natomiast wszystko w piramidach zostało zaprojektowane i zbudowane w ten sposób, aby wpływać na naszą świadomość. I energia piramid jest tak potężna, że trudno to w ogóle opisać. Ja jestem tutaj, tak jak już wspominałam, 5 dni, ale jeszcze nie byłam w środku. Na razie pracowałam tylko z zewnątrz, łącząc się z energią piramidy i musiałam się przenieść na balkon, bo na tarasie się pojawiło dużo ludzi i nie chciałam tam przeszkadzać. Modły trwają, więc <laughs> nie wiem, czy będzie mnie słychać. Na wszelki wypadek założyłam słuchawki, może będzie trochę lepiej. Mówiłam o energii piramid, o tym, jaka jest potężna energia piramid. I no, ja za każdym razem, jak łączę się z tą energią piramid, to za każdym razem mam wizję, łącząc się już tutaj z zewnątrz, a też pracując razem z Hosnym, który tak ma na imię, osoba, którą tutaj poznałam. Więc pracując z energią też już byliśmy energetycznie w środku piramid. Fizycznie wybieram się w najbliższą niedzielę i nie mogę się już doczekać, natomiast wcześniej czułam, że nie jestem jeszcze na to gotowa, teraz czuję, że to już jest ten moment i mogę iść do środka i skorzystać z tej energii. I zobaczymy, co tam się jeszcze wydarzy, bo myślę, że może się wydarzyć sporo. <laughs> Na pewno nie będzie to moja ostatnia wizyta w piramidach. No i też jeszcze oczywiście Będę zwiedzać tutaj różne okoliczne miejsca, w których też energetycznie na pewno dużo, dużo się dzieje. I na pewno Wam o tym opowiem, ale też chcę to zrobić po to, aby właśnie wiedzieć, poczuć te miejsca i też wiedzieć, co Wam polecić, jak zdecydujecie się tutaj przyjechać i popracować z tymi energiami. A w międzyczasie, tak jak skończy się tutaj mój pobyt w hotelu, który <clears throat> wykupiłam przed przyjazdem, to później przenoszę się do apartamentu, gdzie najważniejszym punktem w tym apartamencie jest widok, bezpośredni widok na piramidę i też bardzo mocno czuć energię piramidy. No nie mówiąc o tym, że w momencie, kiedy tam weszłam, to poczułam się po prostu, jakbym była w domu. Będę pomagać tworzyć stronę internetową i fanpage'a po to, aby pomóc Hosniemu tutaj w sprzedaży pobytów w apartamencie. Natomiast oczywiście w międzyczasie też będziemy pracować nad tym, co się pojawi odnośnie tego, co my mamy tutaj tak naprawdę zrobić, co mamy zorganizować, jak to wszystko ma wyglądać, aby właśnie jak najbardziej przyczynić się do rozwoju świadomości. Czy coś jeszcze chciałam Wam powiedzieć, czy czymś jeszcze chciałam się z Wami podzielić? Na pewno jak tylko wrócę z piramid, to w przyszłym tygodniu podzielę się z Wami wrażeniami, jak było. Dzisiaj, nie wiem, czy tam widzieliście na początku filmiku, za mną był widok na piramidy i Sfinksa i na tak zwaną Giza Plateau, właśnie gdzie tam ludzie chodzą pomiędzy piramidami i dzisiaj są straszne tłumy podobno pomiędzy czwartkiem a sobotą. Właśnie są takie nieprzebrane tłumy, więc jak będziecie się wybierali na własną rękę, to nie polecam robić tego między czwartkiem a sobotą. W niedzielę już podobno jest ok, a tym bardziej z samego rana, bo wybieram się z samego rana, bo też po pierwsze będzie wtedy najmniej ludzi i po drugie będzie większa możliwość, żeby spędzić więcej czasu w środku, bo jak jest mniej ludzi, to ci strażnicy tam tak bardzo nie poganiają. Więc rano, zaraz po otwarciu, ewentualnie wieczorem, bezpośrednio przed zamknięciem, to są te szanse, żeby pobyć dłużej. Jest oczywiście możliwość, aby zapłacić nieoficjalnie za to, aby strażnicy nie wyganiali, nie przeganiali z piramidy, ale podobno bardzo dużo to kosztuje. W sumie spytam się, ile konkretnie, ale jest to jakiś spory koszt. Natomiast no, można spróbować też w ten sposób. Sprawdzimy, zobaczymy, mi się nigdzie nie śpieszy. Skoro tutaj zostaję przez jakiś czas, to tych okazji jeszcze będzie na pewno dużo. Nie wiem, czy wspominałam, wydaje mi się, że nie wspominałam o tym, że bezpośrednio przed, w ogóle jadąc tutaj, zakładałam jakoś tak sobie, że wstęp na teren piramid, a przynajmniej do Sfinksa, jest nieograniczony. No ale oczywiście tak nie jest. Cały kompleks piramid wraz z Sfinksem jest ogrodzony i aby wejść na teren, trzeba uiścić opłatę wstępu, a później oczywiście trzeba też uiścić opłatę, jeżeli chcemy wejść do konkretnej piramidy. Do każdej osobno i do każdej jest osobna opłata. Natomiast przed tym ogrodzeniem, przed samymi piramidami jest, wrzucę później jakieś zdjęcia, to zobaczycie, jest mnóstwo ruin i jest tam zakaz, znaczy zakaz dla lokalców tak zwanych i dla przewodników przyprowadzania tam turystów, bo mogą mieć przez to nieprzyjemności. Dlatego, że widać tam same gruzy, bo są to wyburzone mieszkania. Rząd przesiedla ludzi, którzy mieszkają najbliżej piramid, burzy te mieszkania po to, aby zrobić miejsce na hotele. I Ja będę mieszkała w jednym z takich budynków, który jest też przeznaczony do wyburzenia, przynajmniej na razie. Jest przeznaczony do wyburzenia. Jest właśnie blisko piramidy, z widokiem na piramidę. Natomiast nie wiadomo, kiedy on zostanie wyburzony, więc mam nadzieję, że jak najdłużej będę mogła z tego skorzystać. I jeszcze wracając właśnie do tych wyburzeń, to tutaj oczywiście mieszkańcy, jak możecie sobie wyobrazić, nie są zbyt szczęśliwi z tego powodu, że zabiera się im mieszkania, przenosi się ich gdzie indziej. A niektórzy tutaj, a właściwie większość mieszka po prostu całe życie. Więc z tego, co się zorientowałam, jest, no, rząd niekoniecznie jest jednak tutaj, przynajmniej w Gizie, lubiany. I jest to trochę niebezpieczne w Egipcie wyrażać niepochlebne opinie o rządzie. Natomiast no, lokalsi tutaj już nawet do mnie takie opinie wyrażali, więc możecie sobie wyobrazić poziom frustracji. No dobrze, to chyba <laughs> wszystko, czym się chciałam podzielić. Ach, może jeszcze powiem, że Hosny oprócz tego, znaczy pracuje oczywiście z energią, ale też pracuje z olejkami, które są tak bardzo, myślę, że Egipt jest znany z tego. Oczywiście tak, przyjeżdżając do Egiptu, tak jak wszędzie są tacy, którzy są uczciwi i tacy, którzy są nieuczciwi, więc oczywiście można często natrafić na osoby nieuczciwe i jeżeli chcecie kupić olejek w Egipcie, to może się po prostu zdarzyć tak, że kupicie fałszywy, tak? Więc na to też trzeba uważać. W każdym razie Hosny pracuje z autentycznymi olejkami i z kamieniami. I tak jak mówię, ma naprawdę dar. Oczywiście jeszcze wszystkiego nie wiem, tyle co jakby znam tylko to, z czym pracowaliśmy i to, co mi się udało przez te kilka dni czego mi się udało doświadczyć. Kilka dni, a wydaje się, jakby to już było kilka, kilka miesięcy. Czas naprawdę szybko leci. Nie wiem, kiedy te 5 dni zleciało, ale tak jak mówię, wydaje mi się, jakby to już było kilka miesięcy. W ogóle no na ten moment czuję się tutaj jak w domu, co jest bardzo zaskakujące dla mnie, bo jakoś nigdy wcześniej nie przypuszczałabym, że Egipt będzie moim domem. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa.